Warszawa to miasto kontrastów. Tu obok pięknych stadionów ciągle mamy dzieci ćwiczące na piaszczystych klepiskach i niewymiarowe sale gimnastyczne zlokalizowane na trzecim piętrze. Tu obok ładnej zieleni mamy zaśmiecone skwery i place, a słowo rewitalizacja kojarzy się tylko z barbarzyńską wycinką drzew. Tu obok nowych bloków ciągle istnieją lokale komunalne bez bieżącej wody i kanalizacji. Tu budowa metra musi oznaczać zapadające się ulice, paraliż miasta i pękające kamienice. Tu widać na każdym kroku chaos architektoniczny i brak gospodarskiej ręki. Warszawa to miasto kontrastów.
To nie jest tak, że na Pradze Południe źle się mieszka. Mamy tutaj bliskość centrum, dobrze rozwiniętą sieć komunikacji miejskiej. Nawet nie chcą nam za bardzo likwidować bibliotek czy szkolnych stołówek, kilka odremontowanych parków czy skwerów. Nawet się można przejść odnowioną francuską pod Stadion Narodowy. No tyle, że ta dzielnica jest strasznie smutna. Szare kamienice grożą zawaleniem, chodniki od dawna proszą się o remont czy chociażby posprzątanie. Ścieżkami rowerowymi nie da się nigdzie dojechać. Omijają nas wszelkie obiecane inwestycje, jak obwodnica śródmiejska czy trasa Olszynki Grochowskiej.
Mamy Stadion Narodowy, a niestety nie mamy boisk, nie mamy miejsc dla dzieci, dla młodzieży, gdzie mogłyby spędzać czas za darmo oczywiście, bo za wszystko trzeba niestety płacić ciężkie pieniądze, a ludzi jest w tej chwili na to nie stać. Te kamienice, które są zniszczone, nie mają w XXI wieku kanalizacji, nie mają ogrzewania centralnego, po prostu jedna wielka tragedia.
Warszawa jest w tej chwili ewidentnie miastem dwóch prędkości. Co to znaczy, żeby przy rozwiniętym centrum w Wawrze drogi były cały czas zalewane? Większość była gruntowa, a na tych, które już są zrobione, było od groma progów zwalniających. Co to znaczy, żeby nie było kanalizacji i wodociągów? Tak nie może dłużej być.
Niestety są na Woli miejsca, w których młodzież po prostu nie ma co robić. Są osiedla, na których, no, trzeba to sobie powiedzieć uczciwie, jest dosyć niebezpiecznie po zmroku. Przede wszystkim wynika to z tego, że młodzi ludzie nie ma dla nich oferty sportowej, kulturalnej. Moim zdaniem można by dużo lepiej wykorzystać chociażby obiekty sportowe, udostępnić je w weekendy, a nie zamykać.
Wola jest piękną dzielnicą, ale ze względu na swą przemysłową przeszłość mamy duży problem z przestępczością. Wiele niezagospodarowanych budynków jest zagrożeniem dla mieszkańców Woli.
Dostosowanie do potrzeb osób niepełnosprawnych fatalne. Na Woli jest w tej chwili przejście podziemne, gdzie nie ma w ogóle zjazdów dla osób niepełnosprawnych, dla wózków. Jest to nowa inwestycja, świeżo odnowiona przez miasto. No i oczywiście nie pomyśleli o niepełnosprawnych.
Największą bolączką Wilanowa to jest brak przejazdów z Ursynowem czy połączeń drogowych z Ursynowem. Do dnia dzisiejszego jeszcze normalnego, cywilizowanego przejazdu na Ursynów nie ma niestety. Drugą bolączką to jest ze względu na to, że tam jest, ponieważ Wilanów się bardzo szybko rozwija, jest dużo inwestycji nowych, mieszkaniowych przede wszystkim i tak dalej. Brak jest odpowiedniej bazy szkoleniowej, oświatowej, która nie nadąża za zmianami tak szybko rozwijającego się dzielnicy Warszawy.
Obok budowy świątyń potrzeba jest budowa również szkół, przedszkoli, terenów, ośrodków rekreacyjno-sportowych. Tego mieszkańcom brakuje.
Komunikacja kiepska. Przydałoby się lepsze skomunikowanie jednak z centrum Warszawy. Nie, brak, absolutnie w tej chwili jest brak plusów.
Na Pradze Północ mamy unikalną przedwojenną zabudowę. Jest Park Praski, zoo. To miejsce mogłoby być przyjazne nie tylko mieszkańcom, ale również przyciągać turystów. Niestety, kamienice praskie są w bardzo złym stanie. Co czwarte mieszkanie nie ma WC. W wielu mieszkaniach nie ma centralnego ogrzewania. Wiele rodzin czeka na wykwaterowanie ze względu na zły stan techniczny budynku.
Praga ma niesamowity klimat. Nazywana jest dzielnicą artystów. Małe sklepiki, zakłady rzemieślnicze to coś, co ułatwia nam życie.
<clears throat> No, chciałbym powalczyć o to, żeby w Pradze, na Pradze, w dzielnicy Praga Północ, w urzędzie dzielnicy nie było krzyży. No, w Śródmieściu nie ma, na Ursynowie, a tutaj są. Ten krzyż wisi nad godłem państwowym.
Dzisiejsze Śródmieście to takie miejsce w Warszawie, gdzie żyją ludzie młodzi, dobrze sytuowani i starsi, których na wiele rzeczy nie stać. Nie ma sklepików osiedlowych, trudno znaleźć bibliotekę, kultura, która jest, jest dla nich niedostępna. W związku z tym jest to miejsce, w którym trudno jest żyć tym, którzy są po prostu słabsi ekonomicznie.
Zgodnie z wizją aktualnego burmistrza, że Śródmieście ma być bogate, ale nie przaśne, nie ma lokali usługowych, są wyłącznie banki, nie ma zwykłych usług dla ludności. Zapomina się o tym, że w Śródmieściu również żyją ludzie i Śródmieście powinno służyć tym ludziom, a nie tylko wizji burmistrza, która zakłada jakąś taką luksusową dzielnicę.
Polityka czynszowa w Śródmieściu zabija handel, zabija usługi i zabija przedsiębiorczość.
Ursynów to piękna dzielnica, to dzielnica z potencjałem, dzielnica z ogromnymi szansami, ale dzielnica tak bardzo nielubiana przez władze tego miasta. To jest dzielnica, której odebrano szanse rozwojowe, odebrano to, co jest podstawą normalnego funkcjonowania. Szpital, dom kultury. Notorycznie obcina się środki na rzeczy ważne dla mieszkańców.
Sieć ścieżek rowerowych nie stanowi systemu jednolitego, przez co uniemożliwia podróżowanie.
Jeśli istnieją jakiekolwiek zniżki w teatrach czy w kinach na bilety uczniowskie, studenckie, są one zbyt niskie, by tak naprawdę młodzi ludzie mogli korzystać z tego rodzaju rozrywki.
Te tereny zielone, którymi Ursynów jest obdarzony bardzo hojnie, są w ogóle niewykorzystane. Może jest to związane właśnie z tym, że jest konflikt na linii ratusz, patrz pani prezydent miasta, a władze Ursynowa. Jest brak jakichkolwiek inwestycji, brak miejsc parkingowych. Tak naprawdę nikt nie jest zainteresowany tym, żeby Ursynów się rozwijał, żeby miał jakikolwiek sukces, żeby coś się działo na tym Ursynowie.
U nas na Bemowie wydaje mi się, że brakuje przede wszystkim miejsc w przedszkolach i w żłobkach. Ponadto wydaje mi się, że kwestia konsultacji społecznych jest za mało rozwinięta. Jeśli chodzi o stołówki szkolne, rodziców w ogóle nie pytał. To mi się kompletnie nie podobało.
Burmistrz wydaje za dużo pieniędzy na propagandową gazetę. Brakuje pieniędzy na przedszkola, brakuje pieniędzy na żłobki, są niedofinansowane stołówki szkolne. Ogólnie dzielnica nie jest zadbana pod względem mieszkańców, tylko aspiracji propagandowych burmistrza.
Za mało jest przestrzeni dla młodych ludzi i dla dzieci, za mało placów zabaw, a Fort Bemowo to jest niewystarczająca ilość miejsca do tego, żeby dzieci mogły się pobawić albo młodzież, żeby mogła się wyszaleć w tej dzielnicy. Jest za dużo, za dużo młodych ludzi, którzy nie wiedzą, co ze sobą zrobić.
Nie mamy żadnego kina, co może się wydawać dziwne, że na tak dużą dzielnicę no niestety nie zbudowano nam ani kina, ani teatru. Nie posiadamy również żadnego centrum handlowego. Do najbliższego centrum handlowego musimy się udawać do dzielnic sąsiednich, czyli albo na Bemowo, albo na Żoliborz.
No widać na ulicach brak koszy, zaśmiecenie wokół koszy, tereny zielone też są bardzo zaniedbane, pełno brudu, nie zebranych śmieci. Ogólny bałagan jest na dzielnicy.
Mamy trzy bazary, na Broniewskiego, na Konrada i na Wolumenie. Uważam, że to są świetne miejsca, gdzie można tanio zrobić zakupy. Można kupować warzywa, owoce bezpośrednio od producentów. Są one tanie i bardzo wiele osób z nich korzysta, tylko problem polega na tym, że są bardzo zaniedbane, brudne, wyglądają źle i niestety dzielnica nic z tym nie robi. Istnieje wiele konfliktów na linii bazary władze dzielnicy i pozostaje to na razie nierozwiązane.
Komunikacja miejska na Targówku nie jest specjalnie przyjazna mieszkańcom, dlatego że brakuje linii tramwajowych. Jest spokojnie można było wykorzystać ulicę Radzymińską do przeprowadzenia linii tramwajowej. I jest bardzo dużo mieszkańców, którzy jeżdżą przez Targówek, zwłaszcza z Marek, i po prostu autobusy są zatłoczone.
Polepszyć współpracę z mieszkańcami, tak żebym ja jako zwykły człowiek miał wrażenie, że mogę kształtować politykę naszych władz lokalnych.
U nas na Targówku można śmiało powiedzieć, że rozwija się bardzo budownictwo. Powstają nowe bloki, nowe domy i tu w rejonie naszego Parku Wiecha, jak również na terenie Bródna. Niestety nie idą za tym żadne inwestycje, ani drogowe, ani społeczne. Nie ma nowych żłobków, nie ma przedszkoli. Coraz więcej ludzi zacznie tutaj mieszkać. Infrastruktura spędzania czasu wolnego również podupada, a oferty domów kultury czy miejsc, gdzie młodzież mogłaby się spotkać i coś zrobić, jest marna.
Młodzi ludzie w szkole mają więcej religii niż wychowania seksualnego, wychowania do życia w rodzinie. Słaba edukacja młodzieży pod kątem ich praw, niska świadomość społeczna.
Plac Wilsona na Żoliborzu, który jest niewykorzystany, funkcjonuje jako pustynia. Niewykorzystane miejsce pod metrem, brak miejsc parkingowych, dookoła uliczki wszystkie są zastawione, nie ma gdzie stanąć. Biblioteki na Żoliborzu są nieźle wyposażone, nieźle funkcjonują, natomiast nie ma oferty dla ludzi młodych, typu skateparki, bezpłatne strefy Wi-Fi. Ludzie nie mają się jak integrować.
Mieszkam na Żoliborzu od 50 lat. Żoliborz jest dzielnicą w tej chwili ludzi już starszych, starzejących się. Zauważyłam, że na Żoliborzu nie ma na przykład terenów dla starszych osób. Takich terenów, gdzie mogłyby te osoby jakąś drobną gimnastykę na świeżym powietrzu, jakieś takie mini siłownie, jak to bywa w różnych innych miastach na zachodzie. Zrobiono nam częściową rewitalizację Starego Żoliborza, ale zauważyłam, że źle zrobione są krawężniki, mimo że są zupełnie nowe i nowe wyłożenie jezdni, ale mimo wszystko mają taki stopień, że wózki dla matek z dziećmi czy wózki dla osób niepełnosprawnych tam się będą po prostu potykać o te krawężniki, a już jest przecież to zrobione przy wkładzie wielu pieniędzy.
U nas na Mokotowie mamy nowoczesne centra handlowe, mamy centra biznesowe, natomiast ktoś przy projektowaniu zapomniał o miejscach parkingowych. W tej chwili poruszanie się po okolicach ulicy Marynarskiej i Postępu niestety, ale no, nie da się przejechać, nie da się zaparkować.
Mamy dużo terenów zielonych, dużo ciekawych miejsc kulturalnych, ale tak naprawdę brakuje jasnej polityki zarządzania ładem przestrzennym w mieście. Na Mokotowie brakuje, jak w całym mieście, miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Mieszkańcy na dobrą sprawę nie wiedzą, czy w danym miejscu nadal będzie park, czy powstanie budynek. Nie wiedzą, czy teraz mają tam sklep, czy jutro mają tam bazarek.
Mokotów jest największą dzielnicą, mieszka tutaj najwięcej ludzi i niestety mamy tylko jedną ogólnodostępną, całodobową przychodnię na ulicy Malczewskiego, która jest bardzo obłożona i trudno się tam dostać. Niestety duża architektura nie gra z małą architekturą. Tej małej architektury w ogóle nie ma. Ja mam małe dziecko, tak? Codziennie prowadzę wózek i spotykam się non-stop z jakimiś przeszkodami. I bardzo bym chciała, żeby ten Mokotów był przyjazny dla wszystkich mieszkańców, dla tych małych i dla tych dużych, i dla tych, co jeżdżą na wózku albo w wózku, i dla tych, co ten wózek prowadzą.
Zapytaliśmy setki warszawiaków o to, co ich boli, co im się podoba, a co należy natychmiast zmienić. Tę diagnozę przedstawiły nasze koleżanki oraz nasi koledzy z warszawskich klubów Ruchu Palikota.
Z diagnozy tej wynika, że Warszawa nadal nie jest miastem naszych marzeń i daleko jej do metropolii XXI wieku, w której dobrze żyje się wszystkim mieszkańcom.
Dlatego już dziś przystępujemy do sporządzania programu obywatelskiego. Wypracujemy go w ramach konsultacji społecznych. Zapytamy mieszkańców, co jest dla nich najważniejsze i te kwestie wpiszemy do programu wyborczego.
Bo chodzi o to, żeby wyjść poza standardy przyjęte przez inne partie, standardy obietnic bez pokrycia. Warszawski Ruch Palikota jest dla mieszkańców Warszawy, bo sami jesteśmy mieszkańcami stolicy.